Hej, witajcie Noxjanie. Ja jestem Noxy i poprowadzę dzisiejszą audycję. Ostatni prawdziwy poradnik nie okazał się tak dużym sukcesem, jak wszyscy się spodziewaliśmy, ale nasi eksperci wykryli, w czym problem. Błędem okazał się wybór postaci Zajoni. Jak wszyscy wiemy, karma jest dziwką i dzisiaj naprawimy ten błąd. Dzisiaj powiem wam, jak grać Jaxem. Część z was może powiedzieć, że Jax nie jest Noxianinem. Prawda jest zgoła inna. Trzymaliśmy to do teraz w tajemnicy, ale Jax od dawna walczył dla Noxusu jako najemnik. Dowodem na to jest chociażby fakt, że kumpluje się z Gragasem, który popija sobie w noksjańskich karczmach. Dobra, koniec plotek. Przypomnę tylko, że Ministerstwo Kultury Noxusu utrzymuje się z łapek w górę oraz subskrypcji. 500 łapek w górę pod tym filmem powinno wystarczyć na zrobienie następnego. Czas na garść porad, które pomogą wam siać zamęt na Summoner's Rift. Przede wszystkim idziemy w dżunglę, zaczynając od golemów. Stun co piąty atak, który dostaniemy po zesmajtowaniu ich, znacznie zwiększy ilość zdrowia, na której skończymy dżunglę. Ciśniemy całą dżunglę, jeżeli jest dobra okazja, zawsze jest dobra okazja, to zgarniamy pierwszą krew na jednej z linii. Po czym kupujemy pożeracza. Kiedy masz już pożeracza, to staraj się kontrolować obiekty takie jak Smok oraz Herold. Zabijanie ich daje aż 5 staków na pożeraczu, co znacznie przyspiesza proces jego naładowania. Jeżeli na jednej z linii znajdziesz jakieś demazjańskie psy, to poświęć im trochę więcej uwagi. Kiedy gankujesz przeciwnika, spróbuj podejść do niego na piechotę, tak aby móc skoczyć na niego, gdy użyje swoich mechanizmów ucieczki. Aby maksymalnie wykorzystać potencjał tej postaci, musisz resetować autoataki przy użyciu W. Mocną stroną Jaxa są duele. Możesz więc spróbować podkraść trochę dżungli przeciwnika. Po wbiciu szóstego levela tempo czyszczenia dżungli powinno znacznie wzrosnąć. Dodatkowo później, kiedy nastakujesz pożeracza, pasywa z ulta będzie uderzała co drugi atak. Niestety któryś z demasjańskich szpiegów w Riocie zaprogramował bug, który sprawia, że atak wzmocniony W nie uruchamia pożeracza. Sprawia to, że samotne walki przeciwko 5 przeciwnikom są odrobinę trudniejsze, ale dasz radę. Dzięki dużemu DPS-owi oraz burstowi Jax jest w stanie szybko ściągać miękkie cele oraz po odrobinie dłuższej walce tanków. Jest jednak przy tym niezbyt wytrzymały z powodu małej puli bazowego zdrowia. Słabość tę zniwelujemy, budując odpowiednie przedmioty, ale o tym za chwilę. Póki nie mamy potrzebnych itemów, to rozsądnie używaj swojego E oraz ulta. Pierwsza część twojej trzeciej zdolności jest często niedoceniana, jednak to naprawdę potężne narzędzie. Nie tylko pozwala na unikanie ataków podstawowych, ale również zmniejsza obrażenia otrzymywane ze zdolności obszarowych, jest więc skuteczne również przeciwko magom. Co się tyczy ulta, to nie zachowuj go na później, ponieważ jest to redukcja obrażeń, a nie tarcza. Używaj go wtedy, kiedy zaczynasz inicjację oraz jesteś na względnie wysokim poziomie zdrowia. Ważnym odruchem, który warto w sobie wyrobić, aby być skutecznym Jaxem, jest poruszanie się między autoatakami. Sprawi to, że nie będziesz musiał dobiegać do przeciwnika i będziesz mógł cały czas zadawać mu obrażenia, co przekłada się na większy DPS. W walkach drużynowych staraj się dojść do carry przeciwnika, ale jeżeli to niemożliwe, to atakuj najbliższy cel.
Z dodge'em oraz altem może udać się zniszczyć frontline przeciwnika, a wtedy nikt nie obroni damage dealerów z drużyny przeciwnej. Na koniec dodam, że przy pomocy Q Jaxa można skakać nie tylko do wardów, ale również do innych obiektów takich jak latarnia Thresha, flaga Jarvana czy tunele Rek'Sai. Co się tyczy przedmiotów, specjalizacji, kolejności maksowania umiejętności oraz run, te widoczne są teraz na ekranie. To na tyle w tym prawdziwym poradniku. Jeżeli wam się podobał i chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz udostępnijcie gdzieś ten film. Jest to dla mnie wielkie wsparcie, więc z góry dzięki za wszelką okazaną pomoc. Do tego filmiku dołączony jest również gameplay z gry Jaxem. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to się robi z widoku pierwszej osoby, to wystarczy, że klikniecie w filmik po prawej stronie. Widzimy się w następnych materiałach. Peace.